Bonjour, moi kochani widzowie, witam Was w następnym odcinku o budowie taniego domu, o budowie mojego domu, o być może budowie Waszych domów. Jeśli Ty chcesz dołączyć do naszego grona ludzi zaradnych, koniecznie zasubskrybuj kanał, koniecznie wciśnij sobie powiadomienia, żeby nie przegapić żadnego z odcinków. Zapraszam! Ostatnio uporaliśmy się z tragedią numer jeden, czyli z zalanym wykopem, zalanym mułem. Udało się to usunąć, wyczyścić i można pójść z pracami dalej. Tak jak Wam ostatnio mówiłem, na tę całą ławę trzeba położyć w pierwej izolację poziomą. Ponieważ jest to dom szkieletowy, on ma izolację poziomą w dwóch warstwach, więc przy tej pierwszej, zwłaszcza przy zastosowanym przeze mnie dużo bardziej wytrzymałym i wodooszczelnym betonie, nie trzeba było stosować aż tak zaawansowanych i drogich materiałów. Wystarczyła tutaj zwykła, no nie jest to zwykła, ale folia fundamentowa, zbrojona o grubości jednego milimetra i szerokości takiej, żeby nieco była szersza niż Wasze bloczki fundamentowe. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie miał jakiejś problematycznej kwestii przy tym etapie, mianowicie podczas rozkładania tej folii zerwał się wielki wiatr, który co sobie ułożyłem i postawiłem, to mi to zrywał, musiałem za tym biegać po całej działce. Świetna zabawa, bardzo polecam, to jest dobre cardio, nie trzeba płacić trenerowi personalnemu, życie samo dostarczy Wam zbilansowany, bardzo rygorystyczny plan treningowy. Polecam budowę domu. Na tym etapie musiałem już wykorzystać ławy drutowe. Tutaj okazało się, że muszę to troszkę lepiej porozmierzać. Te wkręty, które były ponawiercane, musiałem poprzesuwać tak, żeby wyznaczały mi dokładnie zewnętrzną krawędź ścian fundamentowych. Jest to inny wymiar niż zewnętrzna krawędź ścian nośnych i inna krawędź niż zewnętrzny obrys budynku wraz z izolacją. Trzeba o tym pamiętać. O tym było bardzo dużo przeze mnie mówione w odcinku na temat ław fundamentowych, jakie to są koszta, z czym to jest związane i jak z tego w ogóle korzystać.
Tu też miała miejsce druga problematyczna kwestia, mianowicie moje ławy drutowe nie były wypoziomowane, więc po przepuszczeniu linek udało mi się owszem mieć zarys budynku, miałem te wymiary, do których musiałem się dostosować, z tym, że linki nie były w, w poziomie, więc one nie stykały się i ciężko było mi, patrząc z góry, wyznaczyć, gdzie dokładnie jest narożnik. Są do tego rozwiązania, to są takie mm, odważniki na lince, no ale niestety tego nie miałem, ale spokojnie można sobie poradzić poziomicą, tak jak zobaczyliście, zobaczycie to na tym filmie. Polecam jednak wziąć sobie troszkę dłuższą poziomicę, ja dłuższej nie miałem, ale spokojnie udało mi się to zrobić, zwłaszcza że na tych dwudziestocentymetrowych bloczkach na końcu miałem wieniec, który miał piętnaście centymetrów, więc miałem jeszcze nieco zakresu, żeby zniwelować ewentualne tam rozbieżności, ale już teraz Wam powiem, że wyszło to naprawdę precyzyjnie. Sam jestem zdziwiony, że robiąc to samodzielnie dało się dojść do aż takiej precyzji.
Rzecz jasna, koniec końców, tak jak Wam mówiłem tydzień temu, do żadnego murowania pierwszych bloczków nie doszło, właśnie z racji tego, że muł, który tam się zebrał, no zniwelował mi te plany. W sumie dobrze wyszło, bo to nie było konieczne, bo wieńcem udało mi się to dostatecznie zniwelować. Tam odchyłki chyba na całym fundamencie wyszły mniejsze niż, niż pół centymetra, a tam obwodowo jest kilkadziesiąt metrów tego fundamentu, więc jest naprawdę nieźle. Tak więc koniec końców na ławie po zdjętym mule, Moulin Rouge, rozwinąłem sobie te folie, poukładałem bloczki, zrobiłem sobie kilka warstw. Nie będę Wam dokładnie mówił, jak to dalej wyglądało. Każdy z tych etapów przecież będzie pokazany na tym kanale. W każdym razie żadnego murowania nie było. Koniec końców to było wyrównane wieńcem.
Witam po krótkiej przerwie. Miałem, miałem małe problemy techniczne. Rozwalił mi się telefon, dwa dni później rozwalił mi się samochód. Ech, no ale działamy dalej. Troszkę padało, ale jakimś cudem moja zalewowa działka wyschła na wiór. W międzyczasie widziałem się z kierownikiem budowy, co było bardzo owocne, ponieważ no doszliśmy do wniosku, że faktycznie nie ma sensu zdejmować tego, tej warstwy mułu, bo to jest jakaś katastrofa. Po prostu to lekko wyrównam, na to dam folię. Ona właściwie w tamtym miejscu nie jest bardzo potrzebna. Bardziej potrzebna będzie zaraz pod podwaliną, no ale dla mojego czystego sumienia i spokojnego snu, którego może kiedyś zaznam, dam tę folię i na folii będę murował pierwsze bloczki. Czemu murował? No bo ława nie jest idealnie równa, jest gdzieś pewnie parę centymetrów różnicy. No i za pomocą tej zaprawy uda mi się troszkę to wyrównać, a, a resztę wyrównam już wylewanym wieńcem zbrojonym. To też jest nowość i też mi o tym nikt nie mówił, ale w sumie ma to sens. Co drugi, co trzeci pustak będę nawiercał i wypuszczał pręt dwunastkę. E, po prostu będę wsadzał w, w dziurę, on będzie wystawał na wysokość prawie że całej ściany fundamentowej. Gdzieś po czterech bloczkach zrobię wieniec, tam ten wieniec będzie zbrojony, znowu cztery pręty F I dwanaście, znowu strzemiona, znowu będzie ta sama historia co była. Ale utrwalę sobie wiedzę przynajmniej. Eee, Potem jak już to będzie zaszalowany wieniec, potem jak to rozszaluję, zrobię warstwę bloczków piętnastek i na warstwach bloczek, bloczków piętnastek będzie kolejny wieniec, już nie będzie zbrojony. Po prostu dla wyrównania ewentualnych jeszcze dodatkowych nierówności. Poza tym mm, dzięki temu zyskałem możliwość poprawienia przekątnych i długości ścian. Bo jeśli cokolwiek mi nie wyjdzie na tych dwudziestkach, no to będę miał jeszcze po parę centymetrów możliwości poprzesuwania tych ścianek przy tym ostatnim wieńcu, co w szkieletowym budownictwie jest bardzo przydatne, bo deski jednak muszę przygotować z milimetrową dokładnością, a jak ściana będzie miała trzy centy za dużo, to zrobi się duży problem. No, musiałem domówić kolejne pręty zbrojeniowe, jeszcze więcej niż poprzednio. A, a że akurat tamten sprzedawca miał również rury kanalizacyjne w dobrej cenie, no to zamówiłem sobie od razu odcinki sześciometrowe, których bym nie przewiózł. A tak to będą na przyszłość, chyba że ktoś mi to zawinie, no ale miejmy nadzieję, że nikt się nie złakomi na taki kąsek, jakim będzie sześciometrowa rura kanalizacyjna F I sto sześćdziesiąt. No dobra, działamy. Do zobaczenia. Muszę Wam powiedzieć, że budowa ścian fundamentowych była pierwszym takim momentem, który faktycznie dodawał motywacji. Tutaj bardzo szybko widać postęp prac. Najszybciej to było podczas stawiania ścian szkieletowych, ale zanim do tego doszło, to, to człowiek szuka jakichkolwiek pozytywów tego całego swojego wysiłku i muszę Wam powiedzieć, że właśnie murowanie tych ścian, potem zalewanie betonem to jest jeden z najprzyjemniejszych etapów. To, co widzieliście dzisiaj, to efekt jednego dnia pracy, a już było widać całkiem spory zarys i dużo czasu zeszło przecież na układanie izolacji i na e, walkę z wiatrem oraz na mierzenie tego wszystkiego, rozsuwanie mm, sznurków i układanie pierwszych narożników.
No dzisiaj po całym dniu walki, no może nie całym, bo od południa gdzieś, ale w okropnym pale, jeszcze jakimś zerwanym nagle wietrze, który pozdmuchiwał całą tą izolację. Taki pic na wodę, no ale udało się to zrobić. To jest problematyczna kwestia, że geodeta pomierzył inaczej, architektka za-, zaprojektowała inaczej, a nie jest to do końca tak, jak ja tego chciałem, więc muszę zmieniać nieco wymiary, które są na ławach. A tutaj jest taka ciekawa sytuacja. Koparka aż tak bardzo zeszła z osi ławy. Na szczęście ławy są szerokie, więc to się jeszcze zmieściło, no ale tak być nie powinno. No jak mówię, pie-, pierwszy dzień pracy z ścianami fundamentowymi. Udało mi się zrobić tą czternasto i pół metrową i tą siedmiometrową. No i powyznaczać sobie następne narożniki. Niewiele rzeczy tutaj się zgadza. Jak sprawdzam to dalmierzem i miarką, no to to wychodzi zupełnie inaczej niż, niż pokazują ławy, więc ław używam do e, trzymania kątów, a wyznaczyłem sobie po prostu ten narożnik jako zero i uznałem, że te punkty i te punkty są zrobione dobrze, a wszystkie inne będą dorobione do tego, tego narożnika. Czy robię dobrze, to wyjdzie dopiero jak uda mi się wyjść ze ścianami ponad poziom gruntu. Wtedy będę mógł sobie pomierzyć przekątne, bo na razie jest to no, a wykonalne. A nawet jeśli by było, to byłoby to na tyle niedokładne, że nic by mi to nie dało, bo tam potrzebuję, powiedzmy, dokładności do jednego centymetra. Policzyłem też bloczki i wyszło mi, że powinno tych dwudziestek starczyć na cztery warstwy. Przypominam, że zmieniłem z trzech na cztery, a i tak powinno starczyć. Bezpieczeństwo przed zalaniem ponad wszystko. No, jeszcze jest jedna kwestia, która mnie martwi. <laughs> Znaczy, w tych pięciu minutach jest jedna kwestia, która mnie dodatkowo martwi, mianowicie muszę ponawiercać te pionowe pręty usztywniające konstrukcję i muszę to zrobić przy pierwszej warstwie, no bo potem nie wsadzę już wiertarki. Więc jutro będziemy się bawić w wiercenie.
O Matko Boska, poziom zero. Ja nie wiem, kiedy się uda go osiągnąć. Na tę chwilę wystarczy trudności. Następne etapy będą dużo przyjemniejsze, przynajmniej do kolejnej tragedii, o której na pewno Ci opowiem. Wiem, że na to czekasz. Więc jeszcze raz przypominam, żeby zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić tego i wielu innych odcinków. My się widzimy za tydzień w piątek o godzinie osiemnastej, ale wcale nie musimy teraz się żegnać. Zapraszam Cię na ten odcinek, który na pewno Ci się spodoba.